My chcemy pozyskać fundusze, a tu mamy od razu taką informację, ale zastanów się, czy na pewno potrzebujesz i na co.
Nie sztuką jest napisać wniosek tak, aby on dostał dofinansowanie. Sztuką jest prawidłowa realizacja.
Czyli nie rzucamy się tak na ślepo, nie wypisujemy byle czego, żeby tylko dostać po prostu kasę. W tym filmie wszystko, co powinniście wiedzieć o pozyskiwaniu pieniędzy z funduszy europejskich. Postaramy się znaleźć odpowiedzi na podstawowe pytania, czyli kto może się o nie postarać, jak to zrobić, jak sobie rzecz ułatwić, ewentualnie kogo zapytać, gdzie szukać wsparcia. Ja tego wszystkiego nie wiem, dlatego jest z nami Katarzyna Kubiś. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dziękujemy, że, że pani do nas dołączyła. Przed spotkaniem wynotowałem sobie, zajrzałem na rządowe strony i przeczytałem przestrogę dla sięgających po pieniądze z Unii. Zacytuję, dobrze? Jeśli chcesz pozyskać środki europejskie, powinieneś dokładnie przemyśleć planowaną inwestycję. Zastanów się, czy jej realizacja jest potrzebna i uzasadniona. We wniosku będziesz musiał szczegółowo opisać projekt. To zapewne cenna rada, ale co tak naprawdę znaczy? Może jakiś przykład, no bo my chcemy pozyskać fundusze, a tu mamy od razu taką informację, ale zastanów się, czy na pewno potrzebujesz i na co.
Jest to bardzo cenna rada, ponieważ przedsiębiorca faktycznie bardzo szczegółowo we wniosku o dofinansowanie opisuje swoją inwestycję.
Mhm.
Nie tylko wskazuje budżet, na jaki chce uzyskać dofinansowanie, ale również pokazuje cele projektu, wskazuje, czy chce pokazać dodatkowe zatrudnienie, czy będzie ono potrzebne, pokazuje pewne wskaźniki. Przykładowo może być to wskaźnik przychodowy z projektu. Jest to szalenie ważne, żeby inwestycja była możliwa do realizacji, ponieważ później należy ją również rozliczyć.
Czyli najgorzej jest wpaść na taki pomysł, a przy, przydałoby się jakaś gotówka, tak? Przydałyby się pieniądze, żeby pchnąć mój biznes do przodu, a potem już jakoś będzie. Trzeba na starcie dobrze się nad tym zastanowić, jak rozumiem.
Tak, trzeba mieć jakieś sprecyzowane cele biznesowe, ponieważ dotacja jest po to, aby faktycznie później na tym zarobić.
Mhm.
Przykładowo, jeżeli do, y, przedsiębiorca stara się o dofinansowanie na doposażenie swojej hali produkcyjnej, to faktycznie musi być to tak uwzględniony budżet, który pozwoli na przykładowo ym, produkcję, rozbudowę hali, dzięki czemu będzie mógł zwiększyć produkcję, będzie mógł wprowadzić na rynek jakiś innowacyjny produkt bądź produkt, którego teraz nie może wprowadzić na rynek z powodu przykładowo zbyt ubogiego parku maszynowego bądź zbyt dużej ilości błędów, jaka jest na produkcji.
Rozbudowę tej hali, tak? Mhm. I to wszystko, o czym pani mówi, będziemy musieli w tym wniosku wymienić, opisać, uzasadnić.
Dokładnie tak.
Mhm.
Natomiast wspomnę również, że tak naprawdę połowa sukcesu to jest pozyskanie dofinansowania, czyli w pierwszym etapie y, pojawienie się na liście rankingowej z pozytywnie ocenionym wnioskiem.
Mhm.
Druga strona sukcesu to jest realizacja i rozliczenie.
To jest realizacja? <laughs> Okej.
Nie sztuką jest napisać wniosek tak, aby on dostał dofinansowanie.
Mhm.
Sztuką jest prawidłowa realizacja i wówczas będziemy musieli się trzymać wszelkich kwestii, które opisaliśmy we wniosku o dofinansowanie, ponieważ będziemy z tego rozliczani.
Mhm. Okej, no to rozumiem, że teraz powinienem poszukać jakiegoś programu, z którego mogę skorzystać, bo to nie jest tak, że jest jakaś pula pieniędzy i można sobie tak dowolnie wnioskować. Są różnego rodzaju programy. To powiedzmy od razu, nie jest takie proste. Gdzie mogę znaleźć te informacje, opisy tych programów? Gdzie tego szukać?
Programów jest bardzo dużo. Może zacznę od tej najprostszej ścieżki dla przedsiębior- przedsiębiorców, który, którzy tak naprawdę dopiero rozpoczynają swoją przygodę z biznesem, czyli mówimy tutaj o osobach, które, które planują rozpocząć działalność gospodarczą.
Mhm. Przedsiębior- Mhm.
Osoby, które planują mniejszą inwestycję, warto, aby zwróciły się bezpośrednio do Urzędu Pracy w rejonie, gdzie mają siedzibę planowanej działalności.
Mhm.
Wtedy naprawdę w Urzędzie Pracy osoby tam do tego dedykowane pokierują danego przedsiębiorcę i wyjaśnią, jak należy złożyć dofinansowanie, wniosek o dofinansowanie, jak skonstruować biznesplan. Natomiast podkreślę, że są to zdecydowanie mniejsze dotacje. Opływają od kwoty około dwudziestu pięciu tysięcy złotych do czterdziestu pięciu tysięcy złotych.
To są te tak zwane dofinansowania z powiatowych urzędów pracy, z ministerstwa.
Dokładnie, tak.
Mhm.
Wszystko zależy od danego urzędu.
Mhm. A jeżeli chodzi o te większe pieniądze?
Jeżeli mówimy o większych pieniądzach, to już tutaj mówimy o Funduszu Spójności, o Europejskim Funduszu na Rzecz Rozwoju Regionalnego, na Rzecz Rozwoju Transformacji.
Mhm.
I tutaj już mówimy o projektach bądź albo krajowych, albo regionalnych.
Mhm.
Każde województwo ma swoją instytucję pośredniczącą, każda instytucja pośrednicząca publikuje harmonogramy i trzeba na bieżąco weryfikować ogłoszenia, czy jest nabór, czy tego naboru nie ma, zweryfikować swoje potrzeby inwestycyjne i na tej podstawie szukać dofinansowań.
Mhm.
Jeżeli mówimy o tych potrzebach inwestycyjnych, to powiem wprost. Najczęściej przedsiębiorcy chcą y, pozyskać dofinansowanie na zakup środków trwałych. To, co powiedziałam na samym początku, doposażenie parku maszynowego, maszyny, urządzenia, tak, sprzęt, czasami również prace budowlane, chociaż są one dosyć mocno aktualnie ograniczane.
Rozbudowa. Mhm.
A ta druga sfera wśród polskich przedsiębiorców to jest prowadzenia, prowadzenie prac badawczo-rozwojowych.
Tutaj mówimy o opracowaniu jakichś innowacyjnych rozwiązań i naprawdę polscy przedsiębiorcy mają świetne pomysły, bardzo innowacyjne, nawet na skalę światową i również biorą udział w tego typu projektach.
Powiedzieliśmy o tych mniejszych pieniądzach, czyli jeżeli dobrze pamiętam, to w Powiatowym Urzędzie Pracy to powiedzmy od dwudziestu kilku do nawet czterdziestu tysiącach złotych, a jeżeli chodzi o fundusze spójności, inne fundusze Unii Europejskiej, tutaj sky is the limit, czy tak?
Czasem tak, przy projektach badawczych
A to są miliony złotych, dziesiątki tysięcy, setki tysięcy, to w zależności od tego, jaki to jest program, tak?
wszystko zależy stety i niestety od programu.
Jaki projekt.
Każdy program ma swój regulamin. Mogę przykładowo powiedzieć, że ostatnio był nabór na Dolnym Śląsku i maksymalna kwota dofinansowania, maksymalna kwota wydatków kwalifikowalnych było to dziesięć milionów złotych, natomiast w przypadku projektu krajowego Ścieżka Smart może być to kilkadziesiąt milionów złotych.
Kto może złożyć taki wniosek o finansowanie? Bo jednoosobowa działalność gospodarcza to, to wiemy, że powiatowe urzędy pracy, a spółki z o o, fundacje, już przedsiębiorcy od lat działający na rynku, aktywni, wszyscy oni, czy są jakieś wykluczenia?
Jeżeli mówimy o tych projektach zarówno regionalnych, jak i krajowych, mogą być to, może być to jednoosobowa działalność gospodarcza bądź spółki prawa handlowego. Także tutaj w tym zakresie nie ma ograniczeń, może być to jednoosobowa działalność gospodarcza. Natomiast oczywiście mówimy o refundacji, czyli taki podmiot musi być stać na zabezpieczenie tej inwestycji.
Mhm. A są jakieś ograniczenia? Powiedzmy, że ja zakładam jednoosobową działalność gospodarczą, zrobiłem to tydzień temu i marzę o jakimś dużym projekcie i dużych pieniądzach. Mam szansę?
Tak jak powie-, tak jak powiedziałam, wszystko zależy od konkretnego konkursu.
Mhm. Mhm.
Jeżeli mówimy o projektach badawczo-rozwojowych, niebawem zostanie zakończony nabór na województwie śląskim i tam faktycznie można otworzyć sobie nowy podmiot i wnioskować o dofinansowanie, tylko w tym, przy tym nowym podmiocie troszkę ciężej jest pokazać tą całą historię i finansowanie inwestycji.
Jasne.
Także prawnie nie jest to zabronione, natomiast troszkę ciężej jest udowodnić to, że nas na to stać.
Mhm. Mhm. Ja tak sobie, przygotowując się do, do naszej rozmowy, miałem takie marzenie, że może nam pani powiedzieć, z jakiego ogłoszenia na przykład najłatwiej pozyskać finansowanie, a które jest trudniej osiągalne, ale to może pozostać tylko w sferze moich marzeń, może to nie jest takie proste. Czy są jednak jakieś finansowania, projekty, programy, do których łatwiej, mówiąc kolokwialnie, uderzać, a inne trudniejsze? Czy nie można tego tak w ogóle opisać, omówić?
Ciężko odpowiedzieć na to pytanie, ponieważ zawsze jest to konkurs.
Mhm. Mhm.
Natomiast można się spodziewać, że im mniejsza jest konkurencja, tym większe są szanse. Na pewno zazwyczaj mniejsza konkurencja jest w województwach na wschodzie Polski, w tych wschodnich województwach, na tej wschodniej ścianie kraju. Także tutaj jak najbardziej myślę, że są większe szanse niż w województwie dolnośląskim, gdzie przykładowo na Dolnym Śląsku czasem kilkaset wnioskodawców składa projekt, a w województwie gdzieś tam podlaskim przykładowo jest ich kilkunastu.
Na przykład. Mhm. Jasne. A czy ja, nie wiem, działając na Dolnym Śląsku mogę wnioskować na Podlasiu, czy to już byłoby za, zbyt cwane?
Akurat w tej perspektywie finansowej bardzo często na Podlasiu są ograniczenia i jest wymóg, aby prowadzić dwa lata działalność gospodarczą.
Mhm. A kto jest odpowiedzialny za podejmowanie decyzji o e, zgodności e, projektu z kryteriami? Słowem, zbiera się jakaś komisja, są poszczególne osoby, można z nimi negocjować, rozmawiać, czy po prostu składamy e, wniosek i nie mamy zupełnie wiedzy, kto e, się tym zajmuje?
Zazwyczaj wniosek jest oceniany przez dwóch ekspertów branżowych w danej instytucji.
Mhm. Pośredniczącej.
Tak.
A czy jak są jakieś nieścisłości, coś można wyjaśniać, można przekonywać, czy raczej po prostu właśnie wpływa wniosek i koniec? Albo dostaniesz, albo nie dostaniesz.
Na szczęście nie, na szczęście mamy tutaj procedury. Zawsze musimy spełnić warunki formalne oraz merytoryczne. Zawsze przedsiębiorcy dostają wezwania do uzupełnień, do, do doprecyzowania pewnych zapisów we wniosku. Mają szansę wyjaśnić ekspertom zapisy, które wskazali.
Mhm.
Eksperci również się dopytują często o dodatkowe rzeczy, proszą o wyjaśnienia, także jest to ocena najczęściej dwuetapowa.
Mhm. A co w pani, z pani doświadczenia, co, co wynika, bo chcielibyśmy do tych doświadczeń właśnie sięgnąć. Co przedsiębiorców zniechęca, żeby sięgać po te pieniądze? Ja najczęściej słyszę, że to skomplikowane, że to trzeba gdzieś wyszukać, że trzeba ten wniosek napisać, że jest dużo biurokracji. W pani ocenie, co tutaj decyduje o tym, że, że nie wiem, nie decydujemy się właśnie na to, żeby po te pieniądze sięgać?
Często nie decydujemy się, ponieważ nie wiemy o tych dotacjach.
Mhm.
Także cieszę się, że jest dzisiaj ten program, aby pokazać przedsiębiorcom, że jak mają jakieś plany inwestycyjne, warto zajrzeć na stronę danej instytucji pośredniczącej, czy regionalnej, czy krajowej, żeby zweryfikować, jakie są plany w danym budżecie. Natomiast co może zniechęcać? Na pewno bardziej skomplikowana procedura związana z tym trybem zakupowym z dotacji, ponieważ należy pamiętać, że przykładowo, jeżeli kupujemy sobie sprzęt w ramach dotacji, nie możemy go po prostu kupić od pierwszego lepszego dostawcy.
Mhm.
Musimy przejść przez całą procedurę zapytań w bazie konkurencyjności. Nie możemy dokonać zakupu sprzętu od podmiotów powiązanych osobowo, kapitałowo bądź rodzinnie.
No tak. Mhm. Mhm.
I jeszcze jest taka jedna sfera, która może zniechęcać. Czasami blokuje to pewne inwestycje u danych przedsiębiorców. Jeżeli przedsiębiorca wie, że przykładowo nabór będzie za pół roku, musi wstrzymać się ze swoją inwestycją, żeby złożyć wniosek o dofinansowanie i dopiero wtedy może dokonywać danych wydatków.
Czyli są plusy, cytując klasyka, niech one nam nie przesłaniają minusów, czyli decydując się na to, do czegoś się zobowiązujemy i musimy tego dotrzymać.
Oczywiście. Oczywiście. Natomiast sam wniosek o dofinansowanie jest to czasem kilkadziesiąt stron, także dosyć sporo, dosyć sporo tego jest, jest sporo kryteriów również, które należy spełnić oraz wskaźników.
Mhm. Mhm. A co się dzieje, jeżeli nie dowieziemy tego, do czego się zobowiązaliśmy? Czy tutaj można więcej stracić niż zyskać, czy tylko oddajemy część? Ja rozumiem, za chwilę usłyszę, że to zależy, ale generalnie rzeczywiście jakby nie dowożąc tego celu, do którego się zobowiązaliśmy, to oddajemy całość tego dofinansowania, wsparcia, nie wiem, z odsetkami. Jak, jak to wygląda?
Hmm?
Uogólniając oczywiście.
Wracamy trochę do pierwszego pytania.
Mhm.
Po to należy przemyśleć inwestycję oraz ją dobrze opisać we wniosku, aby faktycznie była możliwa jej realizacja.
No właśnie.
Natomiast przykładowo konkursy badawczo-rozwojowe dopuszczają, że na pewnym etapie możemy, zrealizo- możemy nie realizować dalej inwestycji, ponieważ przykładowo przy drugim etapie prac badawczo-rozwojowych uznaliśmy, że dalsze badania nie mają sensu, ponieważ nie osiągniemy tego celu. Natomiast projekty badawczo-rozwojowe są zawsze, zawsze mają tą nutkę niepewności i mogą się nie udać.
Mhm.
Natomiast gdy mówimy o takich projektach inwestycyjnych,
Czyli tutaj, przepraszam, ta instytucja pośrednicząca jest bardziej wyrozumiała, jeżeli chodzi o badania i rozwój, tak?
po prostu tym charakteryzują się projekty badawczo-rozwojowe.
Okej. Mhm. Mhm.
Prowadzimy badania, nie wiemy, czy wynik się uda. Jeżeli nie ma sensu dalej prowadzić badań, możemy zakończyć na danym etapie inwestycje, do tego momentu się rozliczamy.
Ale jeżeli chodzi o produkcję, rozumiem, jest inaczej.
Jest inaczej, ponieważ deklarujemy się, że osiągniemy pewne cele, natomiast przy takich projektach związanych z pozyskiwaniem dofinansowania na środki trwałe jednak nie ma tej możliwości przykładowo kupić, kupienia jednej maszyny, a nie dwóch, ponieważ we wniosku pokazywaliśmy, że nam są faktycznie potrzebne dwie maszyny.
Mhm.
Być może przy zakupie jednej maszyny nie spełnimy celu projektu.
Mhm.
Natomiast jest to wszystko indywidualnie rozpatrywane. Jeżeli dojdzie do takiej sytuacji, zawsze możemy napisać pismo do instytucji. Instytucja indywidualnie rozpatruje sprawę danego beneficjenta Co więcej, sytuacja związana z kowidem też pokazała, że instytucje faktycznie dosyć empatycznie podchodzili do tego tem-, podchodziły do tego tematu.
Mhm. Czyli można liczyć tutaj na to, że instytucja pośrednicząca i ludzie, którzy o tym decydują, wykażą się pewną elastycznością i nawet w czasie realizacji tego, do czego się zobowiązaliśmy, będziemy mogli z nimi porozmawiać i powiedzieć, no tu mamy trudności, ale nie wiem, dajcie nam trochę czasu, albo może coś zmodyfikujmy, czy nie, czy trzeba dowieść to, co już tam zapisano na twardo.
Co do zasady powinniśmy dowieść to do końca, natomiast zawsze mamy możliwość wnioskowania o przedłużenie terminu realizacji projektu.
Mhm. Mhm. E, powiedzmy, że już się udało i wnioskowałem o naprawdę no, sporą sumę, kilka milionów złotych, to ja to dostaję bezpośrednio na konto, jest to w, w transzach wypłacane. Jak otrzymujemy te pieniądze po prostu.
Może być to wypłacane w transzach, jeżeli podzielimy sobie inwestycje powiedzmy na trzy miesiące i w systemie kwartalnym się rozliczamy, natomiast jeżeli przykładowo mamy jeden wydatek bądź całą inwestycję zrealizujemy w jeden miesiąc, to faktycznie możemy rozliczyć się jedną transzą.
Mhm.
Po dostarczeniu do instytucji szeregu dokumentów, instytucja zatwierdza wniosek o płatność i wówczas otrzymujemy refundację na rachunek bankowy podany w umowie o dofinansowanie.
Pani w tym obszarze ma duże doświadczenie. Co z niego wynika? Bo jakby zachęcamy do tego, zachęcamy, prawda, żeby starać się o te pieniądze.
Oczywiście.
Co jest najważniejsze? Bo mówiliśmy już o tym, że, że ten pomysł, żeby konsekwentnie móc opisać to, co ja chcę osiągnąć, tak? To jest ważne. A na co by jeszcze pani zwróciła uwagę? Bo pewnie nie wszystko się tutaj przedsiębiorcom udaje, prawda? To, to nie jest taki cudowny świat, że zawsze nam się uda. Więc na co by pani chciała zwrócić uwagę, mówiąc do tych przedsiębiorców, którzy wnioskują o średnie, małe pieniądze, ale też te duże?
Zawsze przede wszystkim zwracamy uwagę na kryteria. Do każdego konkursu mamy dołączony spis, spis kryteriów i tak naprawdę przed przystąpieniem do konkursu możemy sobie oszacować, za co dostaniemy punkty.
Mhm.
Także myślę, że najważniejsze jest solidne opisanie we wniosku inwestycji i skupienie się na tych aspektach, które są punktowane.
Mhm.
Czasami jest to punktowane dodatkowe zatrudnienie, czasami punktowana jest innowacja, czasami mogą być to jakieś rozwiązania prośrodowiskowe.
Mhm. Czyli nie rzucamy się tak na ślepo, <laughs> nie wypisujemy byle czego, żeby tylko dostać po prostu kasę.
Oczywiście, że nie.
Mhm.
Musimy pokazać cel projektu zgodny z danym konkursem.
Na pewno będziemy wracać jeszcze do tego tematu. Prosimy o lajki, oczywiście o ile Wam się podobało i uważacie, że to nagranie, ten film przyda się w Waszej działalności i w jej rozwijaniu. I co, raz jeszcze chyba zachęcamy, prawda? Do tego, żeby tak.
Gorąco zachęcam, mamy perspektywę finansową dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego siódmego. Tak naprawdę pierwsze dotacje, takie najciekawsze dla przedsiębiorców, ruszyły dopiero w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, także jest co rozdawać przedsiębiorcom.
A zachęcała Katarzyna Kubiś. Serdecznie dziękujemy.
Ja również dziękuję.